Dzień dobry, kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, miał być inny filmik, ciasto i w ogóle, ale przecież pojawił się nowy przepis na kawę, na czekoladową kawę mrożoną. No i wiecie, to, to lato, te wakacje y, póki co są fajne e, i myślę, że z nich korzystacie. E, I tutaj właśnie ta kawa e, przebiła wszystkie propozycje na ciasto, bo jest za ciepło, żeby robić ciasto, nie chce mi się bawić, a jednak będzie coś słodkiego. Słuchajcie, przypominam jeszcze tylko, do szesnastego mamy czarny Thermomix. E, do dwudziestego ósmego mamy raty zero procent na dziesięć, dwadzieścia lub trzydzieści sześć. Wiem, że mało informacji na ten temat, dlatego wpadam tu do Was e, tak rzadko. Niektórzy wiedzą, e, o co chodzi, niektórzy nie, ale od września ruszamy ze szkołą, będą nowe przepisy, mamy wakacje, więc trochę odpuszczamy z filmikami, bo na pewno nie macie czasu oglądać. No i co? Robimy kawę czekoladową. Jest tych kaw trochę, bo jest zwykła, jest waniliowa, ale czekoladowa jest z nowej kolekcji i robimy. Zaczynamy od tego, że stopień trudności łatwy, czas przygotowania pięć minut, całkowity dziesięć i tu wychodzi cztery porcje, czyli nie wiem, przyjeżdżają goście, macie składniki, bo tych składników jest e, trochę, ale myślę, że to są takie składniki, które no raczej wszyscy mamy w domach, nie? E, może ma, za małym wyjątkiem mleka skondensowanego, ale to myślę, że tutaj nie będzie też problemu zamienić to ze zwykłym mlekiem. No ale dobra, koniec gadania, rozpocznij gotowanie. Do naczynia miksującego wrzucamy trzy kostki czekolady deserowej. E, I teraz jeszcze tak, trzy, bo trzy wrzucamy, ale zostawcie sobie e, część e, na przykład zetrzeć, żeby udekorować potem naszą e, kawę. Albo ja sobie tak też myślę, że mogę zrobić, ale i to chyba zrobię, rozpuścić tą czekoladę i wysmarować pięknie szklanki. Ale to za chwilę wrzucę chyba do frienda i tak zrobię. A tu będzie w międzyczasie już się kawa robiła, żeby nawet udekorować te szklanki czekoladą i będzie wtedy i smacznie, i ładnie. Dobra, tu mamy tak, czekoladę mamy, między dwadzieścia a trzydzieści gramów cukru. Dajmy trzydzieści, niech będzie szaleństwo. Później okaże się, czy to jest za słodkie, czy nie. I do tego między piętnaście a dwadzieścia gramów kawy rozpuszczalnej. Ja wiem, że e, tacy znawcy kawy i degustatorzy i w ogóle mówią, że kawa rozpuszczalna to nie jest kawa. Ale no raz na jakiś czas można się napić, niektórzy uwielbiają jej zapach, więc nie widzę przeszkód. Fajna by była też alternatywa, zamiast właśnie kawy dać na przykład espresso, tak? Może ktoś spróbuje, może ktoś podpowie, czy zamieniał e, I tutaj z ilością tej kawy to ja bym jednak uważała. Ja dam piętnaście, bo wiem, że z reguły te kawy yy, w, w tych przepisach są dosyć mocne, więc ja się trzymam tej dolnej granicy. No i co? Zakładamy miarkę z pokrywą. Słuchajcie, tu będzie dosyć głośno, dlatego że będziemy mielić tą czekoladę i cukier, ale mamy tak dziesięć e, sekund, obroty dziesięć. Ja idę szykować lód, taki zwykły lód, e, no, który możecie sobie zrobić, tak, w zamrażalniku. No to dobra, odpalam dziesięć sekund, obroty dziesięć, idę po lód i zaraz do Was wracam. Dobra, zobaczymy, co tam się działo. E, kawa tu leci, e, tak jak cukier, puder, tak? Jeżeli chcecie uniknąć e, zakawowania <laughs> mebli i tak dalej, pamiętajcie, możecie zawsze włożyć między miarkę a pokrywę kawałek ręcznika papierowego i to Wam zatrzyma. Kurz nie poleci na meble, tak? Czyli ten kurz kawowy. Kawa przepięknie zmielona, no bo co tu była? Kawa, czekolada, cukier, tak? Mamy pyłek. Zgarniamy to kopystką, no bo troszkę się osadziło nam na naszych ściankach i lecimy dalej. Słuchajcie, no zgarnęliśmy już. Tu mamy sto pięćdziesiąt gramów kostek lodu i bardzo, ale to mega bardzo ważna informacja, tak jak przy mrożonych owocach. Nie może to być jedna wielka bryła, tylko to muszą być poszczególne takie kostki, osobno, oddzielone od siebie. Jest sto dziewięćdziesiąt osiem, żeby Wam się nie urwały noże, tak? Pamiętajcie, jeżeli wrzucacie w takiej postaci, to jest super. Nic nie powinno się zdarzyć, jeżeli jest to jedna wielka bryła. Dajcie temu chwilę, żeby się rozmroziło, porozdzielajcie te owoce czy tam kostki lodu i też będzie dobrze. No i dobra, tu już mamy, zakładamy miarkę z pokrywą i teraz to już na pewno będzie bardzo głośno, bo kruszymy lód. Znowu obroty dziesięć, dziesięć sekund. E, pozwólcie, że nie będę Was skazywała na ten hałas. Ja jakoś wytrzymam. Widzimy się, jak się skruszy lód. No i dobra, ja już mam to zmiksowane, ten lód. Słuchajcie, w, na frenda wrzuciłam czekoladę i ona się, ona się właśnie rozpuszcza, więc będzie ładnie przyozdobiona szklanka. No i co tu się wydarzyło? Takie coś, więc ten lód musimy zgarnąć na pewno kopystką, bo teraz to już jest taki lód, e, lód, lo, lód lodowy, taki <laughs> kostki lodu z kawą, tak? No i to raczej chyba nie będzie smaczne, bo brakuje tu mleka. Chociaż niektórzy oczywiście nie piją z mlekiem kawy, albo piją, e, no właśnie. I teraz tu a propos e, takiego mleka. Ja już wiem, że można to zastąpić mlekiem e, owsianym na przykład, albo innym roślinnym, albo zwykłym, albo po prostu dać skondensowane. Ja trzymam się przepisu, bo chcę Wam pokazać w oryginale, a Wy, jeśli robiliście w jakiś inny sposób, to bardzo proszę napiszcie mi, jak to zrobiliście, co zamieniliście, co zastąpiliście i jak smakuje, nie? Czy właśnie ta kawa, ilość kawy jest dobra, czy za dużo, czy za mało, jak z cukrem. Dobra, lecimy. Ja tu wlewam sobie mleko skondensowane, niesłodzone, bo pamiętajmy, że dodaliśmy cukier.
Czekoladka się już rozpuszcza. Ojej, jaka pychota. No, ona już wystarczy. Także zatrzymuję już frenda, bo czekolada już jest super. Dobra, lecimy dalej. Zakładamy miarkę z pokrywą. No i tu mamy dwadzieścia sekund, obroty siedem. Ja już sobie szykuję szklanki. No i dobra, kochani, wszystko zrobione. Teraz tak, kawa zrobiona, pianka jest przewspaniała. Nie mam jak wam pokazać, ale zaraz wszystko będziemy widzieć. Przyszykowałam sobie szklanki, żeby właśnie dać tą swoją czekoladę. Teraz tak, nie powiedziałam wam. E, najlepiej dać trochę zmiksowaną. Wrzucacie po prostu sobie... E, co tu wziąć? Wezmę tego. Wrzucacie sobie po prostu czekoladę na dziesięć sekund, dosłownie dajecie do Thermomixa, mielicie dziesięć sekund, obroty dziesięć, przestawiamy na frenda, tu ustawiamy około dwóch minut, temperatura pięćdziesiąt stopni, ja dam, żeby się szybko to e, rozpuściło. I obroty dwa i macie przepięknie rozpuszczoną czekoladę, taką polewę, możecie to użyć właśnie tak, o, nie tą stroną szklan-, tą łyżeczki wziąłem, ale możecie z tego ja. Dobra, druga strona. Zrobić właśnie wzorek na naszej szklance. E, taka dekoracja, nie? Jak nie w, nie, w nie jednej restauracji macie takie pomazane szklanki, można to zrobić cieniutkim patyczkiem. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Może dobrze, może nie, ale na pewno będzie smakowało. Dobra, no mogę to cienkim takim faktycznie zrobić, bohomazy, ale dobra, nie będę się bawić. Zobaczycie zapewne efekt końcowy na zdjęciach. No i teraz właśnie, jak już mamy szklanki przygotowane, e, ja tu mam taki swój zestawik podręczny. Do e, szklanki dajemy lody. Lody, które ja polecam zrobić sobie w Thermomixie. To są te lody takie śnieżki. Słuchajcie, one są naprawdę przepyszne. To się robi mega szybko, jest chyba dwa albo trzy składniki, tylko wafelki. Nie musicie dawać wafelków, możecie zastąpić to właśnie bez wafelków. I lody są w zamrażalniku i przydadzą się na pewno na taką okazję. No i zobaczcie, no i już mamy fajny deser, tak? Tak już wygląda nasza kawa mrożona. Palce lizać. Czekajcie, może równomiernie przelać kawę. No i na to możecie dać bitą śmietanę, możecie dać e, czekoladę tak skruszoną. Nie no, muszę wam aż pokazać, jak z bliska się to leje. W takim tempie, żeby wam narobić smaczka.
O, jaka pianka. O, zobaczcie. No, na upały po prostu, naprawdę. Piankę można zgarnąć jeszcze. Gdzie ta moja kopystka? Proszę bardzo. No i na to, tak jak już mówiłam, możecie posypać czekoladą albo po prostu już pić. Zobaczcie. Wiem, że lampa się odbija, ale jest kawa z lodami. A jak smakuje? Już próbujemy. Oczywiście fajnie by było, żeby te lody jeszcze pod spodem się rozpuściły. Ale kawa jest przepyszna. I powiem wam tak. Jak dla mnie cukru jest dobrze i kawa jest dosyć mocna. Ja dałam tą dolną granicę, tak? Czyli jeżeli ktoś nie lubi mocnej kawy, to albo daje jeszcze mniej, też zależy od jaką, jakiej użycie kawy. Ale naprawdę, zobaczcie, ja wiem, że ja dużo gadam, ale tak naprawdę bardzo szybko się robi kawa. Podacie ją super, bita śmietana jeszcze może do tego, rozpusta. No to kochani, przypominam, do szesnastego czarny Thermomix do nabycia, ten jubileuszowy, taki piękny, na raty zero procent, może być z friendem w zestawie, a do dwudziestego ósmego już tylko zostaje biały, biały sam albo biały z friendem. Zapraszam, życzę Wam smacznej kawki. Pa, pa!